Nie mam lewej ręki.
O, to zresetuj się.
A bo ja ci chyba odciąłem.
A no, na poprzednim odcinku Alan uwalił ci dłoń, znaczy rękę. Stąd zrzuciliśmy jakiegoś typa też.
Poprzednie odcinki były dobre.
Mhm.
Tak, teraz będą takie przebitki z poprzednich odcinków.
Tam się spotkamy.
No, ktoś strzela do mnie.
Ja się kampię za...
Jak jestem...
To te lamusy, których musimy rozwalić.
No dobra, to akurat Magnum się sprawdzi. Dobra, zająłem pozycję. Wyszedł jeden, wyszedł jeden, wyszedł jeden.
Fajnie, jakiś wirus. Lol.
Matko, gdzie jesteś? Bo robimy obstawę
Dostał.
Za autem jest.
na nich.
Uciekł z powrotem.
Za autem, no i uciekł.
Ach, w trójkę to już łatwiej jest. W dwójkę to już było jeszcze tak trudno dosyć, ale też było dobrze. W pojedynkę to szkoda ryja szczępić.
No bo ja sobie mody pobierałem do Minecrafta.
Dobra.
Dobra, uciekli, boją się, boją się.
Oni siedzą dalej w tej kawiarni, takie kozaki jak was dwóch było. Dobra, to miasto jest nasze, nie musimy się ich bać.
Tchórze.
<laughs> Robimy tam wjazd do niego?
Nie wchódź.
Tak, robimy wjazd.
<laughs> No patrz, panie.
To my wchodzimy ty.
Co?
Dawaj Mako, my wchodzimy tyłem, a oni przodem.
Bo nie mogę go sfiniszować. Jak się finiszuje?
Strzel mu w łeb.
A, okej.
No.
Dobra, ja wywalam, wy wchodzicie.
Przynajmniej był.
Wywalił i wszedł.
Co jest?
No. Z niej wyszedł lamus.
Wyszedł. Ja idę te papiery
Przejście.
Znowu on!
sprzedać, bo one są... O, o, o! Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Tutaj w las. Uciekł, uciekł.
Mi się gra zablokowała.
Gleba, szmato. Jest tu! Dwójka jest ich, dwójka jest ich! Stacja, stacja, stacja.
Widziałem.
Kto łazi? Kto łazi?
Odsuń się, typie, bo cię rozstrzelam. No co jest z tą bronią cholerną?
Zabijcie.
Zacząłem nawalać w myszkę, co nie? Ale nie strzela.
No. Dobra, chodźcie. Zaraz będzie. I teraz. Jeszcze nie. Cholera, jasna.
Ale mi przylagowało.
Łatwo.
Dobra, dostał, dostał.
Ja też dostałem
Nie ma ich.
Padł.
serię. Tak mi przylagowało.
Ode mnie dostałeś. Ode mnie dostałeś, ale sorry, przepraszam. Jesteś ze mną.
Schowaj te pięści, bo mnie jeszcze zabijesz.
Jak się podnosi? Mam loa. Zrespił się, zrespił się, Mako, Mako, Mako!
Co biegniesz beze mnie tak?
No co jest z tym rewolwerem? No w końcu,
Nie no, pada.
Zostało się Magnum.
Boże.